Cześć, witam Was bardzo serdecznie, tu Paula z kanału Trening Fitness i zapraszam Was dzisiaj na krótki trening rozciągający wszystkie partie mięśniowe. Przygotujcie matę i zaczynamy. Jeśli podobają Wam się treningi na moim kanale, to koniecznie subskrybujcie i nie zapomnijcie o kciukach w górę. Ok, zaczynamy, ustawiamy stopy na szerokość bioder, dociśnij całą podeszwę od pięty po palce, puść luźno ramiona, rozluźnij barki i zaczynając od głowy, kręg po kręgu, powolutku schodzimy w dół. Zrób tutaj wdech i z wydechem kręg po kręgu wracamy do góry. Na końcu barki i głowa. I powtórzymy jeszcze dwa razy. Ciężkie ramiona, luźno barki. Wdech i z wydechem powolutku wróć. I powtórzmy ostatni raz, tym razem zostaniemy nisko. Rozluźnij tułów. Możesz opuścić dłonie na matę, chwycić za łydki lub kostki i naprzemiennie uginamy jedną nogę w kolanie. Pamiętaj o tym, żeby nie odrywać pięty od maty. Cała podeszwa jest cały czas przyklejona. I wypychaj kolano mocno w przód. Zrób maksymalny zakres ruchu. Sięgaj daleko. Drugie biodro wypchnij do góry. I jeszcze 4 powtórzenia. 3, 2. Powtórz ostatni raz. Ok, świetnie. Ugnij nogi w kolanach, popatrz do mnie, oprzyj dłonie na udach, z wydechem unieś okrągłe plecy w górę i wdech, plecy wklęsłe. Wysoko głowa, ściągnij łopatki, pośladki daleko w tył. Wydech ustami i wdech nosem. Mocno rozciągnij mięśnie grzbietu. Napnij brzuch, rozciągnij grzbiet i odwrotnie. Otwórz klatkę, otwórz brzuch, napnij grzbiet. Wydech i wdech. I jeszcze 4, 3, tylko 2. Tak jest. I kręg po kręgu unieś tułów do góry, na końcu barki, głowa, rozluźnij. Super. Przenosimy teraz lewą stopę za prawą nogę. Wyciągnij lewy łokieć do góry, chwyć prawą dłonią, przytrzymaj łokieć blisko ucha i delikatnie pochylamy tułów do boku. Rozciągamy cały bok naszego ciała, aż po łokieć, rozciągnij ramię, wypchnij klatkę piersiową. Wdech nosem i wydech ustami.
I jeszcze chwileczkę. Postaraj się wypchnąć klatkę jak najbardziej do przodu. Nie garbimy się. Ściągnięte łopatki. Zrób wdech. Z wydechem powolutku rozluźnij i zmieniamy stronę. Przenosimy drugą nogę do tyłu. Łokieć w górę. Chwyć przeciwną dłonią. Wdech i z wydechem pochyl tułów do boku. Klatka piersiowa do przodu. Wyciągaj cały bok. Spokojny oddech. Pamiętaj o ściągniętych łopatkach. Otwieraj się do przodu. Jeszcze raz wdech i z wydechem powolutku rozluźnij ramiona, rozluźnij barki. Super. Przejdziemy teraz do pozycji stojącej. Postaraj się ustawić bokiem do mnie, tak będzie nam wygodniej. Znowu przyklejamy całe podeszwy. Wyprostuj plecy, ściągnij łopatki, wyciągnij ramiona do góry, długi wdech nosem. Z wydechem cofamy biodra maksymalnie w tył i powolutku schodzimy do skłonu. Możesz położyć dłonie na matę, łydki, kostki, pamiętaj, wszystko tylko do granicy przyjemnego bólu, nic na siłę. Zrób tutaj wdech nosem, z wydechem wypchnij biodra daleko do tyłu, rozciągnij pośladki, ściągnij łopatki. I powtórzymy jeszcze kilka razy. Nisko głowa, proste nogi, wysoko głowa, pośladki daleko do tyłu, pięty mocno w matę. Nie chodzi nam o to, żeby zrobić głęboki przysiad, ok? Tylko żeby wypchnąć pośladki jak najdalej do tyłu. Skłon i biodra w tył. Wydech i wdech. I wydech. I wdech. I wydech. Jeszcze dwa razy. I jeszcze raz.
Pięknie, teraz ugnij nogę i przenieś swoją prawą stopę do tyłu. Wyciągnij nogę jak najdalej w tył. Nisko opuść biodra, kolano z przodu jest nad kostką. Klatka piersiowa do przodu, ściągnięte łopatki. Pozwól, żeby biodra opadały w dół pod ciężarem. Nie spinaj bioder w górze, opuszczaj w dół. Wdech i wydech. Spokojny oddech. Pozwalaj mięśniom się rozluźniać. Zrób tutaj wdech, na wydechu opuść kolano, rozluźnij stopę. Przenieś drugą dłoń na wewnętrzną część Twojego kolana. Odepchnij nogę od siebie, ustawiając stopę na zewnętrznej krawędzi i popatrz do tyłu. Opuszczasz nisko biodro. Wydech i wdech. Jeszcze dwa razy wdech nosem i wydech ustami. Ok, pięknie. Teraz opuść stopę, oprzyj drugą dłoń, wypychamy biodra jak najdalej do tyłu i prostujemy nogę z przodu. Pamiętaj, żeby nie cofać dłoni, dłonie zostają tam, gdzie były. Prostujemy nogę z przodu, palce stopy zadzieramy na siebie. Postaraj się opuścić głowę jak najniżej. Spokojny oddech. Jeśli ciężko jest Ci wyprostować nogę, ona może zostać delikatnie ugięta, ok? Przytrzymaj jeszcze w tej pozycji.
Jeszcze raz wdech i z wydechem uginamy nogę z przodu, zadrzyj palce stopy, dołącz nogę i zmieniamy stronę. Teraz przenosimy drugą nogę do tyłu, jak najdalej w tył. Opuszczamy nisko biodra, klatka piersiowa do przodu, ściągnięte łopatki, popatrz przed siebie. Wdech nosem i wydech ustami. Nisko biodra. Spokojny oddech. Teraz opuszczamy kolano, rozluźniamy stopę. Odepchnij kolano od siebie i ustaw stopę na zewnętrznej krawędzi. Popatrz do tyłu, opuść biodra jak najniżej. Postaraj się maksymalnie rozluźniać mięśnie nóg, mięśnie pośladkowe. Spokojny oddech. Wdech nosem i wydech ustami. Jeszcze chwileczkę przytrzymaj w tej pozycji. Zrób wdech, z wydechem stopa wraca. Opuść dłoń, dłonie są w tej samej linii co stopa. Wypychamy pośladki daleko do tyłu, prostujemy nogę z przodu, zadrżyj mocno palce na siebie i opuść głowę. Luźno tułów, opuść barki, wdech nosem i wydech ustami. Jeszcze chwileczkę przytrzymaj.
Zrób wdech, z wydechem unieś klatkę piersiową do góry, przyciągnij stopę, opuść biodra i przenieś dłonie do tyłu za siebie. Ustawiamy kolana na szerokość bioder, unieś pośladki delikatnie w górę i wsuń jedną piętę pod sam pośladek. Z tej pozycji robimy wdech i na wydechu staramy się opuścić kolano tej nogi mocno w dół. Rozciągamy mięsień czworogłowy uda i mięsień biodrowo-lędźwiowy. Nisko kolano, wdech nosem, wydech ustami. Zakres ruchu dostosuj do siebie. Im niżej opuścisz nogę, tym bardziej intensywne będzie rozciąganie. Zrób wdech, z wydechem powolutku rozluźnij i zmieniamy teraz stronę. Unosimy biodra, wsuwamy drugą piętę i opuszczamy kolano jak najniżej. Klatka piersiowa do przodu, ściągnij łopatki. Jeszcze chwileczkę przytrzymaj, oddychaj spokojnie. Wdech, z wydechem powolutku rozluźnij i przejdziemy teraz do siadu. Wyprostuj nogi w kolanach przed sobą, palce stóp mocno zadzieramy na siebie. Pochyl tułów, wsuń dłonie pod pośladek i wyciągnij mięsień pośladkowy do tyłu. Tak, żebyś poczuł jak siadasz dokładnie na guzach kulszowych. Wyprostuj plecy, wyciągnij ramiona do góry, długi wdech, klatka piersiowa do przodu i z wydechem zaczynamy powoli skłon. Zaczynamy od pępka, klatka piersiowa, barki, chwyć za łydki, kostki lub stopy, opuść głowę, rozluźnij mięśnie, chwileczkę przytrzymaj w tej pozycji. Pamiętaj, nie pulsujemy i nie robimy też skłonu na siłę. Wszystko do uczucia delikatnego rozciągania.
Jeszcze dwa długie wdechy w tej pozycji. I z wydechem powolutku kręg po kręgu unieś tułów do góry na końcu barki, głowa. Przesuń teraz dłonie na wysokość bioder. Biodra wysuwamy do przodu, do pięt. Dłonie pod uda i kręg po kręgu powolutku przechodzimy do leżenia tyłem na plecach. Przyciągamy kolano do klatki piersiowej. Przyciągnij swoje prawe kolano jak najbliżej do siebie. Drugą nogę wyprostuj, stopa zadarta. Staraj się maksymalnie zbliżyć udo do brzucha. I jeszcze chwileczkę w tej pozycji wdech i wydech. Chwyć teraz drugą dłonią za swoją łydkę lub kostkę i przyciągnij nogę delikatnie po skosie. Pięta w kierunku przeciwnego biodra. I przytrzymaj w tej pozycji. Jak najbliżej do siebie noga. Wdech i wydech. Ok. Teraz przyciągnij drugą nogę, przełóż stopę na kolano i dłonie przenosimy pod udo lub jeśli możesz, ugnij nogę i chwyć za podudzie i przyciągnij obie nogi jak najbliżej. Wersja, kiedy trzymasz dłonie na podudziu, jest wersją bardziej intensywną. Dostosuj tą pozycję do siebie. Wdech ustami i wdech nosem.
Ok, powoli opuść stopę. Unieś teraz swoje prawe ramię, przenieś do boku. Przeciwną dłonią pociągnij nogi w dół. Opuść jak najniżej możesz, skręć biodra i popatrz na swoją prawą dłoń. Duży skręt. Wydech ustami i wdech nosem. Spokojny oddech. Mocno teraz w skręcie rozciągamy mięśnie grzbietu.
Pareixia problema dels canells. Sí. Sí. I jo? Jo? Jo sempre tinc clar.
Wdech nosem, z wydechem powolutku rozluźnij. Opuść stopę i przyciągamy teraz twoje lewe kolano jak najbliżej do klatki piersiowej. Drugą nogę opuść w dół. Mocno przyciągnij nogę do siebie. Pamiętaj o spokojnym oddechu. Ok, teraz drugą dłonią chwytamy za kostkę lub płytkę i przyciągamy piętę do przeciwnego biodra. Noga jak najbardziej na siebie. Wydech i wdech.
Jo diria fer cama però és que em fa por.
Spokojnie oddychaj.
És que a mi les cames.
To pomaga naszym mięśniom się rozluźnić i skuteczniej rozciągać.
No, no, no gravis. No gravis. Tia, no recordo ni com es fa, eh?
Ok, teraz przyciągamy drugą nogę, przenosimy stopę na kolano, dłonie pod udo lub jeśli możesz, chwyć za podudzie w opcji troszeczkę trudniejszej i przyciągnij obie nogi do siebie.
Jeszcze chwileczkę przytrzymujemy. Jeszcze dwa spokojne wdechy. Jeszcze raz. Ok, cudownie. Teraz opuść stopę, wyciągnij Twoje lewe ramię do góry, przenieś do boku. Przeciwną dłonią chwytamy obie nogi i opuszczamy kolana jak najniżej w dół. Skręć biodra, popatrz na swoją lewą dłoń. Mocno rozciągamy grzbiet, postaraj się opuścić nogę jak najniżej. Przeciwna łopatka przyklejona do podłogi. Jeszcze dwa razy wdech i wydech. Ok, powolutku rozluźnij, przyciągnij ramię. Teraz przez bok przejdziemy do klęku podpartego. Ustawiamy dłonie na szerokość barków. Stopy i kolana ustawiamy na szerokość bioder. Napnij brzuch, wciągnij pępek, stopy zadarte, wdech. Z wydechem unieś biodra do góry, wypchnij jak najwyżej. Postaraj się opuścić pięty do maty. Jeśli jest Ci ciężko, oczywiście pięty mogą zostać w górze. Skupiamy się na tym, żeby wypchnąć pośladki jak najwyżej do sufitu. Ściągnij mocno łopatki. I jeśli możesz, dociskasz pięty do podłogi. W ten sposób poczujesz jeszcze bardziej intensywne rozciąganie w okolicach łydek i całej tylnej taśmy nóg. Wdech nosem i wydech ustami.
Zrób wdech, wspinamy się na palce, powolutku opuszczamy kolana. Ustaw teraz kolana dużo szerzej niż biodra. Wypchnij pośladki daleko do tyłu, pociągnij ramiona do przodu, opuść głowę. Chwileczkę zatrzymaj w tej pozycji. Oddychaj spokojnie. Wdech i wydech. Powoli wróć do góry, kręg po kręgu unieś tułów, na końcu barki, głowa, rozluźnij, super. Usiądź teraz skrzyżnie, przodem do mnie. Wyciągnij prawe ramię do przodu, chwyć twoją lewą dłonią, opuść ramię delikatnie w dół i przyciągnij na siebie. Rozciągamy mięsień naramienny. Wypchnij klatkę piersiową do przodu, ściągnij łopatki. Opuść dłoń na kolano, drugie ramię przenieś do tyłu i zrób duży skręt. Popatrz do tyłu za siebie.
Tia! No, és que mare meva. I es queixa, saps? Ella amb les cames justetes, jo dic ben fet.
Ok, wróć do przodu. Wyciągnij teraz drugie ramię, chwyć dłonią, delikatnie w dół i mocno na siebie. Rozciągamy mięsień naramienny. Klatka piersiowa do przodu. Wdech nosem i wydech ustami. Jeszcze chwilę. Ok, przenieś dłoń na przeciwne kolano, druga dłoń do tyłu za biodra, wypchnij klatkę do przodu, zrób skręt, popatrz do tyłu za siebie. Jeszcze chwileczkę przytrzymaj.
Zrób długi wdech nosem, z wydechem powolutku rozluźnij, wróć do przodu, rozluźnij barki, opuść głowę, przenieś głowę raz w jedną, raz w drugą stronę, rozciągając mięśnie szyi, mięśnie karku. Ściągaj brodę jak najbliżej do mostka.
Treu les cames com les obro.
Ok, powoli unieś głowę do góry, wyciągnij ramiona w górę, długi wdech i opuść wydech. Jeszcze raz wdech nosem. Z wydechem rozluźnij ramiona, rozluźnij barki i bardzo dziękuję Ci za wspólne rozciąganie. Do zobaczenia już niedługo.